Tak wygląda już praktycznie skończony arkadę, jeszcze bez tego joysticka, co tam żeśmy się umawiali. Gry, jak widać, chodzą, jest czarna szyba z przodu, wstawiona elektronika od subwoofera, jest dosyć głośny. Tym się robi całość, master głośniej, a tym sam bas, nie? No i, i, i tak wygląda. Dwa pinbole, lusterko tam w środku. To mi się odbija troszeczkę światło od szyb. No cóż, teraz tak. Oklejony jest tak jak kolumny estradowe w całości, oprócz tyłu. Z tyłu nie ma jeszcze ścianki. Jest tak, jest głośnik basowy, głośnik do zamontowany jest z przodu, z tyłu za, za, za lustrem na tylnej ściance. Jest jeszcze do sopranów. Dwa kanały, płyta główna, dysk, grafika z T V outem, w środku ten monitor, tak jak mówiliśmy. Czarna szyba ma to do siebie, że strasznie wyostrza kolory. Jest, jest kontrast, jest nie, niesamowicie poprawiło to, no. Teraz tak, tym dłużej przytrzymujemy, przytrzymujemy dłużej, wychodzimy z gry. Powrót to jest powrót do menu. Ponad sekundę trzeba przytrzymać. Żeby wejść w grę, naciskamy ten sam przycisk troszeczkę szybciej. Możemy nacisnąć, bo w sumie to jest wejście w grę, nie? Jeśli się pojawia taki komunikat, to trzeba joystickiem poruszać lewo-prawo, czyli sprawdzić joystick. Co tu dalej? Się wczyta nam gra. Tym przyciskiem wrzucamy monety. Tym robimy start gracza, nie? Czyli start gry. Wrzucamy monetę, jak widać się pokazuje nam ilość monetu. Start. Klikamy start, już jesteśmy w grze. Musimy sobie wybrać, wybrać sobie klienta. <laughs> Klikamy butonem, joystickiem wybieramy, zresztą to już, już później, jak już jesteśmy w grze, to już nie ma problemu. Żeby powrócić z tej gry, klikamy, dłużej trzymamy przycisk powrót. To jest prawa strzałka, środkowy przycisk. Lewy przycisk w tej chwili nie jest jeszcze nigdzie podłączony, ponieważ miał regulować głośność, ale jest, głośność jest, jest po prostu wstawiona na panelu z przodu. Jest lusterko, to jest taka jakby zaślepka, tutaj miał siedzieć właśnie głośnik albo podświetlany billboard. Po prostu nie, nie zdążyłem tego wykonać i, i, i Można w każdej chwili sobie wybrać te lusterko, odkręcając w sumie tutaj gdzieś w obiciówce jest jedna śrubka, wykręcając z tyłu bodajże dwie, tą górną część możemy tu, tu jest jedna i tu, i tu jest jedna. Możemy całkowicie sobie zdjąć pokrywkę. No cóż, włącznik, wyłącznik całego automatu. Przyciskamy raz, automat się wyłącza. Jeszcze raz włączymy, żeby była pełna instrukcja, żeby potem nie było żadnych niedomówień. Od razu mówię tak, nie wszystkie gry pracują. Pracują gry z Neo Geo, czyli gry arcade. Ja po prostu, żeby było szybciej, wrzuciłem tam ponad tysiąc gier. Nie przebrałem tych gier. Te gry są po prostu obsługiwane przez inne emulatory. Trzeba byłoby dostawiać romy, ale jest, to jest znikoma ilość. Tam jest dosłownie siedem czy osiem gier dodatkowo za dużo wrzuconych, że tak powiem, które, które po prostu no nie będą pracować na tym emulatorze. I ja je miałem przebrać wszystko, ale po prostu z braku czasu wrzuciłem wszystko, co miałem, nie? Cały dysk, także no co tu jeszcze? Arkadę się odpala, Maximus. W całości wygląda to tak. Ciemna szyba z przodu. Mamy Maximusa. Wybór gier znany. Możemy sobie joystickiem do dołu, strzałko do dołu, do góry pojedyncze gry, tak całe strony. Lecimy całymi stronami, nie? No i dobra. Co, w co byśmy mogli zagrać? Ser. Dobra, przelecimy sobie do góry. Gdzieś tu widziałem Blade. Blade. Jest Blade. Czyli teraz tak, żeby wejść w tą grę, klikamy ten przycisk albo ten krótko. Klikamy sobie ten przycisk. Wchodzimy sobie w grę. Gra nam się załadowała.
Sprawdza monitor. Sprawdza RAM, ROM i się zaczyna gra. Możemy sobie zrobić głośniej. Wrzucamy monetę, żeby zagrać. A, oczywiście jeśli nie wrzucimy monety, a wciśniemy od razu ten przycisk start, pokaże się nam, jak w tą grę grać. Taki filmik krótki z opisem gry. Wrzuciliśmy monetę, klikamy start. No i jesteśmy w grze. Kim chcemy być? Klikamy butonem, zatwierdzamy. Tu akurat do tej gry, do większości gier są potrzebne tylko dwa przyciski button. No i joystick, nie? Nie wiem, czy to jedną ręką, nie za bardzo. No jak już mówiłem, bardzo dobrze poprawiło. Poprawiła jakość tego obrazu ta czarna szyba. Poza tym nie widać ten obraz, fajnie się zlewa, jest lustro na górze. Mamy duży, fajny, przestrzenny monitor, dużo się dzieje. O, dziabnął mnie. Dobra, fajna zabawka, ale ja już muszę kończyć, także wychodzimy z gry, przytrzymując środkowy przycisk dłużej. Czyli jeszcze raz przypomnę, wejście z menu, żeby gra w grę, wyjście dłużej przytrzymując ponad sekundę, wyjście z menu, do menu, wyjście z gry, przycisk, który symuluje wrzucenie monety i przycisk startu gracza, startu gry. Włącznik, wyłącznik automatu. Mam. Wyłączamy. Automat nam się wyłączył. To taki krótki opisik automatu. Oczywiście on jest z dwóch stron obity kocem takim jak na kolumny, tak jak już wspominałem, i, i to wszystko. Tak to wygląda.